Siemaneczko, tutaj TheMinecraftcardYouTube. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się Trackmanią. Tak, gra polecana dość często powraca, czyli TrackMania Forever. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, o co chodzi w tej grze. No to zaczynajmy. Gra ogólnie ułożona dla gier takich samochodowych. Tak jak widzicie, mamy tutaj jednego gracza, internet, czyli taka też można powiedzieć wieloosobowa, wielu graczy, edytory, profil. Zacznijmy może od profilu. W profilu możemy sobie wybrać samochód, sterowanie, statystyki swojej jazdy i zaawansowania, czyli usterki naprawić i tak dalej, jeżeli byście mieli. Twórców możemy zobaczyć, to mamy na przykład pseudonim Minecraft Card, klakson, domyślny klakson. No tak, powrót. No dobra, edytory. Możemy stworzyć nową trasę, wczytać trasę, którą już wtedy stworzymy, pomalować swój samochód, edytować powtórki. Tak, wielu graczy na tym komputerze lub w sieci lokalnej. Internet. Konto online, tak, ja na razie nie mam tutaj, nie było mi potrzebne. Jeden gracz. Mamy tory. Biały, czyli to najłatwiejsze. Ja nie przechodziłem, tylko sprawdzałem. Zielony, minimalnie trudniejsze. Niebieski, no trudniejsze. No i czerwony, dosyć trudny. Czarny to już te najtrudniejsze, które trzeba odblokować za pomocą wygrywania innych torów. Tak, moim zdaniem ta gra jest bardzo fajna. Myślę, że się wam spodoba. No to do zobaczenia. Mówił wasz Minecraft Card YouTube.